Nowoczesna architektura prezentuje usługi ogólne i techniczne obfitujące w coraz więcej ciekawych nowinek w zakresie czyszczenia. Duże powierzchnie szyb i fasad często są niedostępne przy zastosowaniu zwykłych metod. Na przykład nie można dotrzeć do takich miejsc przy pomocy drabiny, rusztowania czy sprzętu hydraulicznego. Rewolucyjny system PuraClean jest rozwiązaniem gwarantującym optymalny dostęp. Jako że używamy lekkich materiałów takich jak aluminium, tytan i węgiel, nasze zestawy są lekkie, stabilne i trwałe. W ten sposób PuraClean stanowi ułatwienie w zakresie bezpiecznych i odpowiedzialnych metod pracy. Poza zapewnieniem optymalnego dostępu i zwiększenia tempa pracy, PuraClean gwarantuje również perfekcyjne rezultaty bez pozostawiania brzydkich smug. Przy użyciu czystej, zdemineralizowanej wody jako środka czyszczącego można rozpuścić jakąkolwiek substancję znajdującą się na czyszczonej powierzchni. Niezależnie od warunków pogodowych mają Państwo gwarancję procesu schnięcia bez pozostawiania znaków i smug, nawet przy bezpośrednim świetle słonecznym. Dodatkowo obecność ładunków statycznych jest ograniczona do minimum, co jest bardzo korzystne, ponieważ nowa warstwa brudu będzie osiadać bardzo wolno, a powierzchnia pozostanie czysta przez o wiele dłuższy okres czasu. System PuraClean został opracowany dla zapewnienia rozwiązania problemów pojawiających się okresowo w sektorze profesjonalnego czyszczenia. Ten nowy system oferuje bezpieczny i bardziej efektywny sposób dostępu do wymagających czyszczenia szyb i fasad w wielu różnych sytuacjach. PuraClean jest odpowiedni dla praktycznie każdego rodzaju powierzchni, ale przede wszystkim PuraClean oferuje idealne rozwiązanie dla dużych szyb i fasad, w przypadku których dotarcie do miejsca pracy jest trudne albo nawet nieosiągalne. Warunki pracy są dogodne, a co najważniejsze są odpowiednie, ponieważ prace są zawsze przeprowadzane z bezpiecznego miejsca. PuraClean stanowi również rozwiązanie praktycznych problemów wynikających z surowego europejskiego prawodawstwa w zakresie warunków pracy. Poza bezpieczeństwem i przyjaznością użytkownikowi system PuraClean gwarantuje także oszczędność czasu. Nie potrzebują Państwo dłużej niebezpiecznych drabin, drogich urządzeń hydraulicznych lub trudnych do zamontowania konstrukcji rusztowań. Przy użyciu tej metody powierzchnie nieosiągalne w inny sposób stają się łatwo dostępne.
PuraClean oferuje rozwiązania dla każdego rodzaju zastosowań. Kompaktowa, ruchoma wersja pozwala na elastyczność stosowania w każdym miejscu, jakie mogą sobie Państwo wyobrazić. Poza tymi wszystkimi zaletami możliwe jest także zamontowanie systemu na samochodzie firmowym lub przyczepie wyposażonej w zbiornik zasobnikowy dostarczający przez cały czas wodę zdemineralizowaną. Czysta woda, czysta jakość, czysty rezultat. PuraClean.